Oto nowe w stu procentach elektryczne Renault Scenic. Samochód, który przez samego producenta jest reklamowany hasłem „Zmieniliśmy wszystko oprócz nazwy”. To jednak nadal samochód prawdziwie rodzinny, a przede wszystkim bardzo fajny. Tak bardzo, że uzyskał prestiżowy tytuł Europejskiego Samochodu Roku, a w tym filmie udowodnimy, że się po prostu w nim zakochasz, już od pierwszej jazdy. Nowy Scenic jest samochodem w pełni elektrycznym, jednak nie oznacza to kompromisów w kwestii zasięgu. W mocnej dwustudwudziestokonnej wersji Long Range jego zasięg w pomiarze zgodnym z normą W L T P to sześćset dwadzieścia pięć kilometrów. Łatwo i szybko możesz go ładować w domu, w pracy czy w czasie zakupów, a dzięki ładowarce prądem stałym o mocy stu pięćdziesięciu kilowatów swojego Scenika naładujesz od piętnastu do osiemdziesięciu procent w zaledwie trzydzieści siedem minut. Napęd elektryczny niesie za sobą także przyjemność z jazdy. Scenic wyróżnia się wzorowym rozkładem masy i nisko położonym środkiem ciężkości. Innowacyjna platforma C M F E V pozwala maksymalnie nisko umieścić baterię, a koła przesunąć do czterech rogów nadwozia, zapewniając zwinność i doskonałą przyczepność. Jeśli akurat nie będziesz prowadzić elektrycznego Scenika, wspomniany rozstaw osi i kół docenisz jako pasażer. Pozwoliło to maksymalnie zagospodarować przestrzeń w środku. Podłoga przestrzeni pasażerskiej jest całkowicie płaska. Napęd elektryczny to także doskonały komfort akustyczny. Renault wprowadziło w Sceniku rozwiązanie Cocon Effect, technologię odizolowania akumulatora od wnętrza pojazdu, tłumiącą wibracje i hałas toczenia. Ekologia nie musi być uciążliwa, może być też użytkowa, co świetnie pokazuje Renault, a Scenic jest tego najlepszym przykładem. Jego silnik elektryczny został wyprodukowany we Francji bez użycia metali ziem rzadkich, a to dopiero początek, bo w sumie to pojazd wyprodukowany w dwudziestu dwóch procentach z materiałów z recyklingu, który jednocześnie aż w osiemdziesięciu dziewięciu procentach nadaje się do recyklingu. No dobrze, ale czym byłoby Renault bez bajerów? Tym na pewno jest Solar Bay, czyli szklany dach o powierzchni metra sześćdziesięciu pięciu, pozwalających dostosować poziom przezroczystości. Jest nim także system multimedialny OpenR Link z multimedialną deską rozdzielczą, pozwalający na dostęp do około pięćdziesięciu aplikacji i nawigacji Google w czasie rzeczywistym. Scenika wyposażono też w ponad trzydzieści systemów bezpieczeństwa. A na koniec zobaczcie ten podłokietnik. Sprawdź Scenika w naszym salonie i przekonaj się, że to, co pokazaliśmy w tym filmie, to wierzchołek góry lodowej. Scenic jest autem wszechstronnym, dynamicznym, ekologicznym, bezpiecznym, pojemnym i po prostu fajnym. Chociaż zmieniło się wszystko, to nadal świetne auto rodzinne.
Masz Scenica, a może kiedyś miałeś? W komentarzu podziel się swoimi wspomnieniami z tym kultowym modelem i daj znać, co sądzisz o najnowszej generacji. Nie zapomnij także zasubskrybować naszego kanału, co pozwoli nam dalej go rozwijać. Do zobaczenia!